Akcja Skąpca toczy się w jego domu w Paryżu, w czasach współczesnych Molierowi, czyli w drugiej połowie siedemnastego wieku. Występują następujący bohaterowie. Harpagon, ze względu na swoją miłość do pieniędzy nazywany Skąpcem, jest ojcem dwojga dorosłych dzieci, Kleanta i Elizy. Kleant zakochany jest w ubogiej, mieszkającej w sąsiedztwie Mariannie, a Eliza w Walerym, który pracuje jako zarządca jej ojca. Marianna i Walery z kolei są dziećmi Anselma, o czym dowiadujemy się w trakcie trwania akcji. Zaś Anselm jest bogatym starszym mężczyzną, za którego Harpagon chce wydać za mąż Elizę. Oprócz tego pojawiają się inne postaci. Frozyna jest swatką, którą Harpagon wynajmuje, by doprowadziła do jego małżeństwa z Marianną. Strzałka jest służącym Kleanta, zaś członkami służby Harpagona są faktor Simon, woźnica i kucharz Jakub, dwaj służący Ździebełko i Szczygiełek oraz gospodyni pani Claude. W utworze pod koniec pojawia się też komisarz. W akcie pierwszym Eliza, córka Harpagona i Walery rozmawiają o swojej miłości. Poznali się, gdy dziewczyna wpadła do wody, a Walery ją uratował. By być blisko ukochanej, mężczyzna przyjął posadę zarządcy w domu jej ojca. Eliza martwi się, że muszą ukrywać swoje uczucie ze względu na surowego i skąpego ojca oraz że Walery przestanie ją kochać. Ten jednak zapewnia dziewczynę, że bycie blisko niej jest dla niego ważniejsze niż powrót do ojczyzny. Proponuje, że wyruszy odszukać swoich rodziców, by uzyskać ich zgodę na ślub. Eliza jednak nie chce się rozstawać z ukochanym. Sugeruje, by Walery zdobył przychylność jej ojca, a także zbliżył się do jej brata Kleanta. Nadchodzi Kleant i wyznaje Elizie, że zakochał się w dziewczynie imieniem Marianna, mieszkającej z chorą matką w ich sąsiedztwie. Kleant chciałby ją pojąć za żonę, ale martwi się, że ojciec nie wyrazi na to zgody, gdyż liczy na to, że jego dzieci ożenią się bogato. Pojawia się Harpagon, czyli tytułowy skąpiec, który początkowo nie widzi swoich dzieci. Krzyczy na Strzałkę, służącego swego syna, myśląc, że ten podejrzał, gdzie Harpagon schował szkatułkę z pieniędzmi i że rozpowiada sąsiadom o ich posiadaniu. Przeszukuje Strzałkę, czy niczego nie ukradł z jego domu, po czym wyrzuca go, żegnając słowami: no to z Panem Bogiem, ruszaj do wszystkich diabłów. Okazuje się, że Harpagonowi właśnie oddano dziesięć tysięcy talarów w złocie, które ukrył, zakopując w ogrodzie, o czym mówi sam do siebie, a później martwi się, że usłyszały to jego dzieci i udaje, że tylko marzył o posiadaniu takich pieniędzy. Kleant mówi ojcu, że przecież i tak wszyscy wiedzą o jego ogromnym majątku, na co ten oskarża syna o niepotrzebne wydawanie pieniędzy na wymyślne stroje i kokardy. Kleant odpowiada, że na swoje wydatki zdobywa pieniądze grając w karty, gdyż od ojca nic nie dostaje.
Harpagon mówi synowi, że skoro wygrywa, to powinien odłożyć pieniądze na lokatę, a nie kupować wstążeczki i peruczki. W tej scenie widzimy, że Harpagon jest porywczy i agresywny, nie szanuje swoich dzieci, a ponad wszystko kocha pieniądze, choć nie chce się przyznać do ich posiadania. Kleant i Eliza rozpoczynają z ojcem rozmowę o małżeństwie, na co Harpagon ogłasza dzieciom, że on również chce o tym porozmawiać. Skąpiec zaczyna mówić o pięknej, skromnej dziewczynie z sąsiedztwa, a Kleant myśli, że ojciec wie o jego miłości do Marianny. Tymczasem okazuje się, że Harpagon sam zamierza poślubić dziewczynę. Kleanta planuje ożenić z bogatą wdową, a Elizę wydać wieczorem za Anselma, bogatego, ponad pięćdziesięcioletniego mężczyznę. Harpagon nie zważa na protesty dzieci. Ich uczucia nie mają dla niego znaczenia, liczy się tylko interes. Wezwany Walery nie wie, o co chodzi, więc potakuje Harpagonowi, by, tak jak obiecał Elizie, zdobyć jego przychylność. Ale gdy orientuje się, że chodzi o wydanie Elizy za mąż, bezskutecznie stara się odwieść skąpca od jego planu. W akcie drugim Strzałka załatwia Kleantowi możliwość pożyczenia od ukrywającego swoje nazwisko lichwiarza piętnastu tysięcy franków. Młody mężczyzna desperacko potrzebuje pieniędzy, a na ojca nie może liczyć. Lichwiarz chce bardzo wysokiego procentu, a część sumy ma być wydana w sprzętach, ubraniach i kosztownościach, ale pomimo tego młodzieniec się zgadza. Szybko okazuje się, że to Harpagon jest tym bezwzględnym lichwiarzem. Ojciec jest wściekły na Kleanta, że ten godzi się na tak nieludzkie warunki pożyczki, zaś syn wyrzuca ojcu trudnienie się tak haniebnym zajęciem. W tej części widoczna jest hipokryzja Harpagona, który wie, że proponowane przez niego pożyczki są skandalicznie nieuczciwe, jednak chęć zysku jest dla niego silniejsza. Pojawia się Frozyna, która jest zawodową swatką i ma doprowadzić do ślubu Marianny z Harpagonem, ale zanim może z nim pomówić, mężczyzna idzie sprawdzić, czy jego szkatułka jest bezpieczna. W tym czasie kobieta rozmawia ze Strzałką, który określa Harpagona jako bezwzględnego dusigrosza, który nigdy nie zapłaci Frozynie za jej usługi. Gdy skąpiec wraca, niezrażona Frozyna pochlebia mu, że mimo ponad sześćdziesięciu lat wygląda młodziej niż niejeden dwudziestopięciolatek i zapewnia go, że Marianna jest nim zachwycona, bo marzy o starszym mężu. Harpagon wie, że Marianna i jej matka są bardzo biedne, ale i tak poleca Frozynie wycisnąć z nich trochę posagu. Frozyna zapewnia, że Marianna wniesie do małżeństwa dwanaście tysięcy rocznie, gdyż jest oszczędna i nie gra w karty. Sumę tę więc Harpagon zaoszczędzi. Skąpiec nie daje się na to nabrać, a na koniec udaje, że nie słyszy próśb Frozyny o zapłatę.
W akcie trzecim Skąpiec wydaje służbie polecenie przygotowania przyjęcia weselnego. Pani Claude ma ścierać meble delikatnie, by ich nie zniszczyć. Wino ma być nalewane tylko wtedy, gdy ktoś jest bardzo spragniony i kilkukrotnie prosi, a stangret Jakub, który jest jednocześnie kucharzem, ma ugotować tanią, sycącą kolację. Najlepiej potrawkę baranią i ciasto nadziewane kasztanami, bo tego nie można zjeść dużo. Eliza ma pilnować, by nikt nic nie ukradł, a Kleant ma być miłym wobec macochy. Jakub odmawia zaprzęgania wychudzonych koni i zdradza skąpcowi, co o nim myślą ludzie. Mówi, że wszyscy uważają go za dusigrosza i wyśmiewają się za jego plecami. Wściekły Harpagon bije Jakuba, z czego Walery się śmieje, za co ten postanawia się zemścić. Pojawiają się Frozyna i Marianna. Dziewczyna jest przerażona, zakochała się w eleganckim młodzieńcu, który odwiedził ją kilka razy i nie chce ślubu z Harpagonem, jednak zmusza ją do tego bieda. Frozyna pociesza ją, że skąpiec z pewnością szybko umrze i wtedy będzie wolna. Pojawia się Harpagon i przedstawia swoje dzieci, Elizę i Kleanta. Marianna rozpoznaje w Kleancie swojego zalotnika i młodzi w aluzjach upewniają się o swoich uczuciach. Harpagon ma jechać na jarmark, a przed wyjazdem usprawiedliwia się, że nie pomyślał o poczęstunku dla narzeczonej. Kleant jednak oznajmia, że on sam o tym pomyślał i zamówił na konto ojca kilka koszy pomarańczy, daktyli i konfitur. Zdejmuje też z palca zdumionego ojca pierścień z diamentem i daje go Mariannie. Wściekły na syna Harpagon stara się ratować, co się da. W akcie czwartym Marianna, Kleant i Eliza proszą Frozynę o pomoc w rozwiązaniu ich sytuacji. Ta wymyśla, że mogłaby znaleźć kobietę, która odegra rolę bogatej damy chętnej do małżeństwa z Harpagonem, co sprawiłoby, że ten zostawi Mariannę w spokoju. Harpagon, widząc zachowanie Kleanta względem Marianny, domyśla się, że młodych coś łączy, a zapytany przez niego Kleant potwierdza te przypuszczenia i oświadcza, że kocha Mariannę. Skąpiec każe mu wybić sobie z głowy myśli o dziewczynie, a gdy Kleant oponuje, wzburzony Harpagon go przeklina, chce bić kijem i w końcu każe mu się nie pokazywać na oczy. Okazuje się, że Strzałka, służący Kleanta, przez cały dzień czatował, by zobaczyć, gdzie skąpiec chowa swoją szkatułkę, a gdy udało mu się to odkryć, wykradł ją z ogrodu. Strzałka i Kleant uciekają, zabierając ze sobą pieniądze. Harpagon, gdy odkrywa stratę, wpada w szał. Podejrzewa wszystkich, nawet siebie. Utrata pieniędzy jest dla niego gorsza niż śmierć, a do nieobecnej szkatułki odzywa się jak do kochanki. Zapowiada, że wezwie policję, straż, sędziów i kogokolwiek będzie mógł, a jeśli nie odnajdzie swoich pieniędzy, powiesi się.
W ostatnim akcie przybywa komisarz, który rozpoczyna śledztwo. Jakub, by zemścić się na Walerym, wskazuje jego jako złodzieja. Ponownie Walery nie wie, co się dzieje i myśli, że jest pytany o jego miłość do Elizy. Zaczyna się toczyć rozmowa, podczas której Harpagon myśli o szkatułce, zaś Walery o Elizie. Wkrótce nieporozumienie wychodzi na jaw, zaś Walery zostaje nazwany przez skąpca opryszczkiem i uwodzicielem. Harpagon grozi mężczyźnie szubienicą, zaś Elizę postanawia posłać do klasztoru. Pojawia się pan Anselm. Harpagon prosi go, by wytoczył na swój koszt proces Waleremu, który podstępnie ukradł mu córkę. Anselm obiecuje pomóc w poszukiwaniu szkatułki, lecz mówi także, że nie zamierza zmuszać Elizy do ślubu, gdyż nie chce zabiegać o serce, które najwyraźniej nie jest już wolne. Walery oznajmia, że jest synem Tomasza d'Albrucci z Neapolu. Anselm nie wierzy mu i mówi, żeby młodzieniec nie kłamał. Walery jednak obstaje przy swoim, twierdząc, że gdy miał siedem lat, uratował się z hiszpańskiego statku, na którym zginęli jego rodzice i siostra. Ma też dowody, kapitana jako świadka, rubinową pieczątkę swojego ojca, agatową bransoletkę, którą założyła mu matka i starego Pedro, sługę, który ocalał wraz z nim. Gdy Walery niedawno dowiedział się, że jego ojciec przeżył, wyruszył, by go odszukać, lecz spotkał Elizę i dla niej postanowił zatrzymać się w domu Harpagona. Na te słowa Marianna w Walerym rozpoznaje swojego brata. Sama wraz z matką przetrzymywana była przez dziesięć lat w niewoli u korsarzy. Anselm oznajmia, że to on jest Tomaszem d'Albrucci, który ocalał wraz ze swoim majątkiem i odtąd żył przez szesnaście lat z przekonaniem, że jego bliscy zginęli. Słysząc to, Harpagon od Anselma, jako ojca Walerego, żąda zwrotu dziesięciu tysięcy talarów. Kleant oznajmia, że odda ojcu jego szkatułkę, jeśli ten zrezygnuje z ożenku z Marianną i pozwoli jemu ożenić się z dziewczyną. Komedia dla wszystkich kończy się szczęśliwie. Rozdzielona rodzina po latach zostaje zjednoczona. Eliza może wyjść za mąż za Walerego, a Kleant może ożenić się z Marianną. Pan Anselm na siebie bierze koszty wesel swoich dzieci i proponuje nawet, że zakupi Harpagonowi nowe ubranie, po czym idzie się spotkać ze swoją zaginioną żoną. Harpagon natomiast jedyne o czym myśli, to uściskanie swojej ukochanej szkatułki. W kolejnym filmie zajmę się omówieniem Skąpca. Jeśli podobał Ci się ten film, możesz go polubić i zasubskrybować mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.